To teraz kolejne klawe zadanko. Tym razem z rozkładu normalnego. Musimy policzyć parametr rozkładu, mając takie informacje. Wiemy, że emeryturę do, czyli dla x mniejszego od 1800, p od x mniejsza równa się 0,35 i wiemy, że p od x większego od 4000 równa się 0,082. To nas nie interesuje, więc to musimy zrobić z tego 1 minus p od x mniejszego od 4000, czyli to jest inaczej 0, musimy zrobić sobie 1 minus p od x większego od 4000 i wtedy nam wyjdzie p od x mniejszego od 4000, czyli to będzie 0,918. No już mamy wszystkie istotne dla nas parametry rozkładu, bo wiemy, że p od z mniejsze od z z gwiazdką równa się 0,35. No i p od z mniejszego od drugiego z z gwiazdką równa się 0,918. Niestety już nie wkleiłem tutaj naszego rozkładu normalnego, ale myślę, że już wszyscy potrafimy go czytać, także ja sobie poodczytuję z karty tutaj. Przepraszam też za krzesło. Niestety <clears throat> ma już swoje lata. No to patrzymy, 0,35 wartość to jest 0,30 z kawałkiem. 0,39. Czyli wiemy, że z z gwiazdką równa się minus 0,39. W tym przypadku z z gwiazdką będzie równe 0,918, czyli to będzie 1,39 na plusie. No to jak mamy już takie informacje, to sobie dużo policzymy. Dlatego, że możemy sobie zebrać wszystkie informacje, które mamy, czyli dlatego P 0,35, wiemy, że w rozkładzie normalnym o niewiadomych m odchylenia wartość wynosi 1,800, a dla P 0,918 jest to 4000. Natomiast w rozkładzie normalnym standaryzowanym o wartościach 0,1 mamy wartości minus 0,39.
i wartości 1,39. Więc tworzymy rozkład i układ równań. X minus 1800 podzielić na, matko, nie w tą stronę, 1800 minus średnia podzielić na odchylenie równa się minus 0,39, a z drugiego wiemy, że, bo to jest nasz x jakby, a to jest nasz wynik. Więc dlatego tak robimy. A tutaj 4000 minus m na odchylenie równa się 1,39. Bardzo przyjemna co do zasady sytuacja i myślę, że bez problemu to się policzy. Razy odchylenie bierzemy, czyli to jest 1800 minus m równa się minus 0,39 odchylenia. Tutaj mamy 4000 minus m równa się 1,39 odchylenia. Matkę, jakie odchylenie pięknie wyszło. Odchylenia dodajemy obustronnie, konkretnie odejmujemy chyba bardziej. Tutaj wyjdzie 2200 na minusie. M się odejmą. No i mamy 0,39 plus 1,39. Jeszcze raz, bo nie trafiłem. 0,39 plus 1,39 to jest inaczej 1,70 na minusie. Czyli odchylenie równa się 2200 na 1,78, czyli to jest 1, 2, 3, 5,95, 9, 6, 96. No i m to będzie, jak podstawimy sobie za odchylenie, czyli to będzie 1800 plus 0,39 razy 1, 2, 3, 5,96, czyli to jest 2, 2, 8, 2,0244. No i w takim razie nasz rozkład to jest N o M 2, 2, 8, 2,02 i o odchyleniu 1, 2, 3, 5,96. Wartości piękne, wzruszające. P od x większego od 3000 to jest inaczej. Teraz liczymy to, parametr rozkładu mamy policzone, to jest 1 minus P od x mniejszego od 3000.
Więc zestandaryzujmy P od x mniejszego od 3000, to jest inaczej P od x mniejszego od x minus 2, 2, 8, 2,02 podzielić na 1, 2, 3, 5,96. No i zaraz z dostaniemy dzięki temu, czyli to jest x też mamy przecież, więc 3000 to są niesprytnie, panie Dariuszu. 3000 minus 2, 2, 8, 2,02 podzielić na 1, 2, 3, 5,96, czyli tutaj to jest z akurat, czyli z gwiazdka równa się 0,58, a jak z gwiazdka równa się 0,58, to dla z szukamy takiej wartości, która odpowiada tutaj. No to 0,58 to będzie 0, czyli prawdopodobieństwo od z z gwiazdką równa się 0,719 0 4 2 6 9 0 4 2 6 9 1, czyli P od x większego od 3000 to jest 1 minus ta wartość, czyli to jest <clears throat> 1 minus 0,7 1 9 0 4 2 6 9 1 i to jest 0,280957309. <clears throat> No i teraz musimy to ostatnie prawdopodobieństwo policzyć, też zestandaryzować, czyli trzeba P od 1800 minus 2282,02 podzielić na 1, 2, 3, 5,96 mniejsze od z, mniejsze od 2, 200 minus 2, 2, 8, 2,02 podzielić na 1, 2, 3, 5,96. Kalkulator 1800 minus 2, 2, 8, 2,02 równa się podzielić na 1, 2, 3, 5,96 to jest Minus 0,39, czyli to jest P od minus 0,39 mniejsze od Z, mniejsze od 2200 minus 2282,02 podzielić na 1235,96 to jest minus 0,07. No i w takim razie teraz, żeby obliczyć to prawdopodobieństwo, musimy od dystrybuanty <clears throat> w minus 0,07 odjąć dystrybuanta w minus 0,39. Dobrze mówię? Oczywiście, że źle pewnie mówię. Ale sprawdzimy. No nie, nie kłamałem. Wszystko dobrze powiedziałem. No to liczymy. Dystrybuanta w minus 0,07 to jest 0,476 077 817 minus dystrybuanta w minus 0,39 to jest 0,348268273. No jak to od siebie odejmiemy, to mamy nasze prawdopodobieństwo od tego, co liczyliśmy na początku, czyli 0,7077817 minus 0,34 82 68 273 równa się 0,12 78 0 9 5 4 4. Wszystko mamy policzone, aleluja, dziękuję.